Wbiłeś nago na nagrywki. Wbiłeś nago na nagrywki.
To była koszulka cielista.
Pamiętaj, że my staramy się być family friendly contentem. I w znajdźce nie można się rozbierać. Jak już to nagość znajduje ciebie. Napij się wody.
O, chyba.
Przemyśl swoje zachowanie.
No właśnie chyba doszło do mnie, że mnie znalazło.
To przepraszam. Jak znalazło, no to git.
Woda, woda.
A.
Nagość też.
No właśnie, jeżeli nagość znalazła ciebie, to znaczy, że możemy przeklinać w odcinkach.
To znaczy, że czas na nową znajdźkę.
Więc słuchajcie, witamy w nowej znajdźce, w nowym odcinku. Dzisiaj mamy dla was znajdźki bardziej growe. No i taka pierwsza fajna znajdźka, no to ode mnie Moonlighter 2 The Endless Vault. Czy grałeś może w pierwszego Moonlightera?
Nie, nie, ale zainteresował mnie raz, bo jak zobaczyłem właśnie, że takie fajne, jakaś taka graficzka pikselowa, to bardzo, bardzo ciekawiła mnie ta gierka. Natomiast ostatecznie jakoś nie podszedłem. Jednak była tam na końcu listy Steamowej, tej bardzo długiej listy, która w sumie zamiast się zmniejszyć, to się cały czas zwiększa. Ale może właśnie ta znajdźka mnie zainteresuje, żeby do tego wrócić.
Właśnie zawsze rozkminiałem, do czego bym najbardziej porównał Moonlightera i Moonlighter troszeczkę mi się kojarzy trochę z Stardew Valley pod względem tego, że masz walkę ogólnie i dzięki walce pokonujesz, jak pokonasz jakichś przeciwników, to z nich możesz zbierać fajne przedmioty, później z tych przedmiotów coś craftować, możesz kopać jakieś rudy i sprzedawać te rudy i tak dalej, i tak dalej. A do tego jeszcze prowadzimy sklepik, w którym sprzedajemy swoje znalezione rzeczy. I w Stardew Valley w sumie własnego sklepu się nie prowadziło, aczkolwiek tam sprzedawało się też własne rzeczy, które się uprawiało albo znalazło właśnie. Tak jak w znajdźce też uprawiamy nasze rzeczy, piszemy, redagujemy, czytamy, szukamy, a później sprzedajemy to Wam i może to kupicie. Czym jest Moonlighter 2 The Endless Vault? No w sumie tym co Moonlighter 1, tylko w innej oprawie graficznej, ponieważ pierwsza część była pixelartowa, a druga część już będzie w takim trochę klimacie low poly z rzutem kamery izometrycznym, troszeczkę jak w takim typowym Diablo, Torchlightie, Titan Questie.
Hack and slash. Mhm.
I troszeczkę Wam opowiem o lorze i tym, co Was by mogło zainteresować do kupna. Jest to kontynuacja świetnego indyczka, w którym znowu wcielamy się w Willa, który jest sklepikarzem. Po utracie rodzinnej krainy trafia do wioski Tresna. Tam próbuje wrócić do domu, podejmując się odzyskania skarbów z trzech wymiarów. Gra, podobnie tak jak pierwsza część, dzieli się na dwa światy. Eksplorację lochów oraz prowadzenie sklepu. W podziemiach walczymy z potworami, unikamy pułapek, zbieramy łupy, a potem sprzedajemy je w naszym sklepie, targując się z klientami i inwestując w rozwój wioski. Co ciekawe, pomaganie innym handlarzom naprawdę się opłaca, ponieważ jeżeli zainwestujemy na przykład w biznes jakiegoś handlarza, to on później dzięki temu rozwija swój biznes i dzięki temu możemy otrzymać jakieś ulepszenia dla siebie, których wcześniej nie mieliśmy. I wszystko to okraszone jest właśnie trójwymiarową, stylizowaną grafiką i uwaga, muzyką Chrisa Larkina. Pewnie nic wam to nie mówi, może malutkiej szczypcie z was, ale jest to kompozytor znany z Hollow Knighta, więc w sumie taki już dość poważany ziomeczek w game devie. A jeszcze tak na szybko, o co chodzi z premierą. 19 listopada już ma być premiera tego roku wczesnego dostępu. Oczywiście producentem naszego Moonlightera jest Digital Sun Games, a wydawcą znany 11-bit Studios polski również. Jeżeli chcecie, to już możecie sobie przetestować tego Moonlightera. Wystarczy na Steamie poprosić o dostęp do playtestów i możecie sobie już od 10 października grać w Moonlightera, jeżeli otrzymacie dostęp od twórców, a do tego bardzo fajna okazja, jeżeli jesteście tą grą zainteresowani, czyli możecie po prostu pisać twórcom feedback, co powinni poprawić. Jesteście tak naprawdę ich takim QA-em albo po prostu chcecie sobie pograć. Więc tyle ode mnie.
Ale przeczytałem sobie, że jest to roguelite.
Marcin.
Roguelike, przepraszam bardzo. To już mnie o wiele bardziej jeszcze ciekawi. W sumie nie zdawałem sobie sprawy, że Moonlighter jest roguelite'em. Akurat w ostatnim czasie jestem bardzo wkręcony.
System wiadomo.
No. Właśnie w tego typu gry. Dostałem fazę na Balatro i nie mogę się z tą grą nie mogę się jakby przestać nagrać w tą grę. Tak samo czy w Hadesa, teraz jeszcze Hades 2 akurat jeszcze nie zakupiłem, ale no kurczę, patrząc po tych opiniach w ogóle jak tam ludzie oceniają, no to jest jeszcze nawet lepiej niż chyba w jedynce.
Hades, no.
No jeszcze Megabonk, którego też mam na liście, no kurczę, teraz jest bardzo duża faza na roguelite'y, więc tutaj się też nie dziwię. Jest jednak tutaj ta znacząca przewaga tego gatunku akurat ostatnio na rynku gier.
No, roguelite'y to już tak nawet już kilka lat chyba tak się trzymają, że no, roguelite jest bardzo fajnym gatunkiem dla małych devów po prostu. I się tak ogólnie kojarzy moim zdaniem roguelite i roguelike z o wiele mniejszymi scopami, o wiele mniejszym budżetem, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze. Możliwe, że mali twórcy potrafią robić roguelite'y i roguelike'i lepiej niż wielkie studia. Nie, tego jeszcze nie wiemy.
Ale w sumie roguelike'iem też moglibyśmy nazwać w sumie Peak, o którym też dawno temu rozmawialiśmy, bo rzeczywiście tam musisz wchodzić i cały czas się wspinać i polepszyć swoje tutaj przejście. A jako że już zacząłem o Peak, to też bym chciał jedną informację tutaj o nich opowiedzieć, znajdźkę, którą sobie wcześniej znalazłem. Albowiem deweloperzy Peak zapowiedzieli swoją kolejną grę, nad którą pracują. Możemy sobie przeczytać, że Aggro Crab właśnie ogłosiło swój kolejny projekt, który nosi tytuł Crash Out Crew. I jeśli myśleliście, że Peak jest szalony, przygotujcie się na koopa z wózkami widłowymi. Crash Out Crew to czteroosobowa gra online, która wygląda trochę jak Overcooked, ale zamiast gotować kierujemy wózkami widłowymi i musimy w kooperacji realizować absurdalne dostawy, zbierając pieniądze na nowe gadżety i ulepszenia. Co jeszcze tutaj też przeczytałem sobie z tego artykułu, to studio podzieliło się też informacją o zlikwidowaniu dużego projektu kosztem tworzenia mniejszych, jak Peak czy właśnie Crash Out Crew. Więc jestem też sobie taką zagwozdkę sobie dałem, ciekawy jaki to był tytuł, ale chyba wyszło nawet im na lepsze, choć kto wie, jakby ten rzeczywiście ten duży tytuł się rozkręcił. No, ale teraz rzeczywiście ci wszyscy ludzie, którzy próbowali zrobić sobie operatora wózka widłowego, rzeczywiście teraz im to się przyda, bo będzie można sobie pograć w Crash Out Crew. O ile się nie mylę, to już teraz w najbliższym czasie, bodajże od jutra, 13 października, rozpocznie się Next Fest na Steamie i będziemy mogli sobie zagrać w demo też tej oto gry. Więc akurat tutaj studio Aggro Crab nie zwalnia, daje nam możliwość sobie zagrania w kolejną grę, a właśnie tutaj od tych deweloperów. I myślę, że to będzie też kolejny jakiś fajny konkurent, bo Peak, no, o Peaku już wielokrotnie mówiliśmy tutaj, sukces no, bezkompromisowy.
Ale czy Crash Out Crew rzeczywiście tam dorówna?
Ciekawy pomysł. Mam tylko nadzieję, że po pierwsze zajmują się tym twórcy Pika, więc tutaj już myślę, że pod względem dopracowania całego projektu raczej nie będzie problemu. Tylko pytanie, czy rzeczywiście to będzie na tyle wciągająca gra, aby chcieli dać tyle samo czasu i uwagi jej poświęcić i również kupić ją chętnie, tak jak Peak. Musiałbym zobaczyć chyba więcej kontentu, który będzie ta gra oferować, bo troszeczkę to teraz wygląda jak jakiś taki playground, który nie wiadomo ile posiada trybów i nie wiadomo w sumie jak bardzo chciałbym skupić się na tym, żeby każdy ten tryb dopracować, wiedzieć dokładnie, jak go wymasterować, żeby być dobry na przykład w jakimś rankingu.
No to tutaj też, jak mówiłem, to rzeczywiście to jest taki bardzo mocny odpowiednik tego Overcooked, bo to rzeczywiście tutaj widzę, tak jak w Overcooked musieliśmy zrobić określone dania, ktoś musiał tam zrobić jakiegoś tam, pokroić pomidory i złożyć z tego tam potem hamburgera. No to tutaj rzeczywiście jest dostawa, że musimy jakimś tam o różnych kolorach paczki na dane miejsce tam włożyć do tira bodajże i tego tira tutaj wysłać, więc jest bardzo fajny odpowiednik, alternatywa. Jestem też ciekawy, czy będzie proximity chat, tak, żeby móc rzeczywiście podczas rozgrywki sobie rozmawiać ze swoimi znajomymi, czy zrobią to samo, co jest w Piku. No Pik akurat miał to do siebie, że rzeczywiście tutaj tam ta komunikacja była bardzo fajna, jeśli chodzi o rozmowę w samej grze. Oddalałeś się dalej, no to rzeczywiście tam gorzej było kogoś słychać, albo praktycznie w ogóle. No i ta zmieniona co chwilę mapa. Więc tutaj wydaje mi się, że to też przyciągło, że nie zawsze grasz na tej samej mapce i to się tam randomowo generuje, nie? Na różne jakieś tam
Tak, no tutaj jeżeli już fajnie łyknęli generowanie proceduralne tam tych mapek, chociaż nie wiem dokładnie jaka duża część była generowana proceduralnie, jak duża była projektowana przez ich samych, żeby coś tam ulepszyć w danym poziomie, to tutaj mam nadzieję, że też będzie dużo losowości, ponieważ losowość zawsze będzie przyprawiać ciebie o wyższe napięcie podczas grania i to mi się zawsze podoba. Mam nadzieję, że też będzie na przykład dużo trybów takich, gdzie każdy każdemu musi jakoś sobie przeszkadzać, to też by było super, gdzie nie tylko kooperujecie, ale również musicie na przykład, każdy musi swoje paczki na taśmę położyć, ale możesz komuś przeszkodzić i skórkę banana podłożyć pod oponę.
jakaś element rywalizacji.
I to by było super też. A więc, słuchajcie, nie zostawimy was tylko z dwiema znajdźkami, jeszcze trzecia znajdźka. I trzecia znajdźka to McDonald's lata 2000 coś i wyobraźcie sobie, że takiego Maka nagle przywrócili. Nienawidzicie nowego stylu Maka, znaczy nowego, modernistycznego, szarego, depresyjnego McDonalda. Możecie, w sumie mogliście, bo już teraz nie możecie. W Bydgoszczy do dzisiaj, czyli do 12 października, można było pójść do McDonalda, który był prawie w całości odświeżony, a tak naprawdę przywrócony. Była taka kapsuła w czasie, można się było cofnąć do lat 2000 i w środku były takie rzeczy jak kasy stare, gdzie wszyscy przywoływali na numerki. Do tego jeszcze przed kasami stał gościu z mikrofonem i czytał te numerki. Był telewizor jeszcze taki z dupą, na którym leciała jakaś bajka. Były te takie, gdzie w latach 2000 były takie wieszaki na gazety, można powiedzieć. Tutaj też były takie wieszaki na gazety i można zawsze sobie było wziąć gazetę i sobie ją poczytać. Ale też był nasz Ronald. I to chyba najprawdopodobniej ten Ronald, który już był tym OG Ronaldem, ponieważ Agatka mówiła, że go tak po głosie rozpoznawała. I nawet z takim Ronaldem udało mi się chwilę porozmawiać i zrobiliśmy sobie zdjęcie, więc było bardzo przyjemnie, poczułem się jak dziecko. Oczywiście do tego ten przywrócony zestaw w McDonaldzie, typu McBitesy, Lodowe Marzenie i tak dalej, i tak dalej.
Big Tasty Bacon, tak, jakieś
Tak, Big Tasty. Big Tasty nie jadłem, ale zjadłem sobie Bitesy. W sumie spoko, takie po prostu mniejsze nuggetsy. No więc przeżycie zajebiste i w ogóle to było bardzo dzikie, bo tak, to było bardzo dzikie, nie, żadne inne McDonaldy się w taki sposób nie otworzyły, nie przywróciły w taki sposób, więc to był jakiś chyba eksperyment, żeby zobaczyć, ile ludzi się rzeczywiście tym zainteresuje.
nostalgicznie bardzo, nie? Tak sobie
No ale to było coś takiego, że dosłownie wczoraj byliśmy ze znajomymi i sobie o tym rozmawialiśmy. Ja powiedziałem do Agatki, ej słuchaj, może sobie pojedziemy? Nie wiem, może nie wiem, tak nie chcę się za bardzo tak do Bydgoszczy z Poznania jechać specjalnie, żeby pojechać i odczuć ten klimat. Nie wiadomo, czy to jest tego warte, czy to nie jest takie zbyt przereklamowane, ale później sobie tak myślę, dobra, niedziela wolna, dawaj sobie pojedziemy. No i było warto.
było warto.
Byliśmy tam niecałe 3 godziny, ale przeszliśmy się po rynku bydgoskim, bydgoszczowym, Bydgoszczy, po rynku Bydgoszczy. I bardzo fajny ryneczek, taki kolorowy.
Powiedz mi, było dużo ludzi jeszcze?
Podobało mi się.
Tak ostatni dzień, czy...
W Maku było strasznie, strasznie dużo ludzi, a byliśmy tam przed 13, byliśmy jakieś 12:30 tam.
i ledwo w sumie dało się zająć miejsce i był ogromny przemiał. Co chwilę ludzie wchodzili i widać, że już dużo stało w kolejkach po prostu, czy da się w ogóle gdzieś zjeść i dużo ludzi po prostu jadło na dworze, przy ławkach, bo no, ciężko było. No, nam się udało dosłownie ostatnie miejsce zająć. No, ale ten Ronald mnie najbardziej jednak zadowolił. Bardzo, bardzo się ucieszyłem. Nigdy takiego Ronalda w swoim życiu nie spotkałem. Zawsze chciałem, więc poniekąd Agatka spełniła takie moje dziecięce marzenie, ponieważ to ona to znalazła. Pokazało jej się gdzieś na TikToku, że nagle Bydgoszcz z takim czymś wlatuje, więc dziękuję Ci serdecznie. Dobrze.
Marzenie spełnione, lodowe marzenie zjedzone i tym marzycielskim stanem zakończymy to znajdźkę.
Tak, mamy nadzieję, że wasze znajdźkowe marzenie też zostało spełnione. A jeżeli ktoś z was był w Bydgoszczy w tym maczku, to dajcie znać. Może nie tylko ja jestem takim pasibrzuchem, że pojechałem specjalnie z Poznania do Bydgoszczy, żeby spotkać Ronalda. Nie wiem.
Też bym pojechał.
No, naprawdę.
<laughs> Gdybym wiedział w sumie.
I mam nadzieję,
To za kolejne 20 lat będę sobie pojadę.
właśnie mam nadzieję, że to był po prostu eksperyment, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście dużo tam nas przyjedzie i jeżeli mają fajne statystyki, to znaczy, że będzie im się to opłacać, a to będzie oznaczać, że możemy się spodziewać kolejnych takich otwarć w innych miastach, gdzie taki Ronald nas powita. Więc trzymajmy kciuki. Może tak się stanie. Dobrze, a i właśnie takim optymistycznym akcentem idziemy stąd. Na razie. Trzymajcie się.
Na razie, trzymajcie się.